Dzień dobry, witam serdecznie na kolejnych zajęciach przyrodniczo-plastycznych. Dzisiaj chciałam Wam pokazać pewną metodę wykorzystywaną przez biologów i przez chemików, którą Wy swobodnie możecie wykorzystać w formie zabawy do tworzenia różnych ciekawych, kreatywnych prac. Ta metoda nosi nazwę chromatografii bibułowej. Chromatografia, czyli będzie to rozdział kolorów w zależności od stopnia gęstości. Przygotowałam dla Was już tutaj doświadczenie, które zostało ukończone, a teraz Wam pokażę, w jaki sposób coś takiego możecie wykonać. Zauważcie, że tutaj na tym pasku pojawiły się różne kolory, a te kolory pojawiły się z koloru czarnego. Wniosek nasuwa się sam, że kolor czarny jest zbitkiem różnych kolorów. Jak to robimy? To jest paseczek bibuły, takiej zwykłej bibuły do robienia różnych ciekawych prac plastycznych. Możecie do tego doświadczenia wykorzystać również kawałek filtru do kawy, dlatego że on ma jeszcze większą zdolność rozdziału tych kolorów i będzie dużo bardziej to wszystko widoczne. Końcówkę tej bibułki kolorujecie na dowolny kolor. Ja akurat wybrałam czarny, bo dosyć dokładnie widać, jak ten kolor sobie wędruje. Dodatkowo, najlepiej w przezroczystym pojemniczku, wlewacie sobie albo alkohol, albo na przykład zmywacz do paznokci, może być też ocet, albo nawet i zwykła woda. Umieszczacie ten paseczek i uwaga, teraz będzie efekt. Umieszczacie paseczek i zobaczcie, od razu, momentalnie kolor zaczyna się rozwarstwiać. Końcówkę możecie sobie zagiąć, żeby to nie uciekało. W ten sposób. Teraz będziemy czekać, co się będzie z tym działo. Ja to sobie odstawię tutaj na boczek. A Wam pokażę, w jaki sposób można zrobić z chromatografii bibułowej coś kolorowego. Najpierw z bibuły wycięłam takie ósemeczki. One wyglądają tak. Następnie te ósemeczki przyozdobiłam w zupełnie abstrakcyjne szlaczki. Muszą to być flamastry, bo kredki nie dadzą takiego efektu. Różne kolory, tak żeby one się wymieszały. Pewnie po kształcie już jesteście w stanie wywnioskować, co z tego będzie wykonane.
O, ten akurat jakiś taki jest niekoniecznie. No, zrobimy jakieś kółeczka jeszcze. O, i jeszcze trochę różowego damy. I teraz uwaga, używamy zwykłej wody w takim dozowniku, który będzie nam tą wodę rozpryskiwał. Zobaczcie, te kolory zaczynają się przenikać. I to zostawiamy do wyschnięcia. Że odstawimy sobie na bok. Będzie sobie schło, a my się zajmiemy tym, co już wcześniej dla Was przygotowałam, czyli takie już gotowe, kolorowe, no właśnie, co to takiego? Skrzydełka. Bo będziemy sobie robić motylka. Żeby wykonać motylka, oprócz naszych bibułowych, kolorowych skrzydełek, potrzebny jest korpus, czyli coś, co będzie stanowiło cały odwłok, głowę i czułki. Jak to najlepiej zrobić? Wykorzystujemy sobie takie patyczki jak do lodów. Dodatkowo potrzebujemy takich puchatych wyciorków na druciku. I zupełnie zwyczajnie te wyciorki będziemy sobie zawijać wokół patyczka. Pewnie wiecie, że motyle mają takie puchate ciałko. Bardzo często na tym puchatym ciałku osadza się również pyłek, dlatego motyle też można zaliczyć do owadów, które pomagają zapylać rośliny. Dzięki temu też powstają owoce. To, co jest za dużo, to można sobie uciąć, złożyć w połowie, uformować kształt i podgiąć pod czułki.
No i mamy korpusik. No to co, słuchajcie, ile tych skrzydełek motylki mają? Zawsze są skrzydła przednie i skrzydła tylne. Trzeba sobie to troszeczkę przymarszczyć, podłożyć. No i teraz ostatni element, troszeczkę kleju. Może być to Wikol, może być to jakiś inny klej, który dobrze Wam połączy ten puchaty wyciorek. Jeszcze złączymy sobie te skrzydełka razem. To już mamy połączone. Dokładamy. Chwilkę trzeba przytrzymać. I już mamy praktycznie gotowego motylka. Brakuje nam tylko odnóży. Wszystkie motyle, jak i cała grupa owadów, mają w sumie 3 pary odnóży. Jedne znajdują się zupełnie z przodu ich ciałka, drugie mniej więcej w połowie i trzecie z tyłu. I zobaczcie, mamy stwora latającego. Możecie go na sznureczku powiesić, może Wam wyglądać przez okno. Myślę, że z taką formą dekorowania papieru możecie się w różny inny sposób pobawić. Może sami wykombinujecie, co jeszcze można stworzyć i ubarwić. No i teraz sobie patrzymy, jak tam nasze doświadczenie. Zobaczcie. Tutaj chyba jeszcze ładniej się rozwarstwiły kolory. Pewnie nigdy byście nie pomyśleli, że kolor czarny to jest i brązowy, i taki granatowy. Pięknie to widać. Popróbujcie też z innymi kolorami. Potem można to wysuszyć i sobie porównać, jakie kolory składają się na pełne barwy. Popróbujcie sami i zapraszam Was na następne zajęcia za tydzień.